Się.
Kolacja dla przyjaciół.
Domel, rusz się i zobacz, co się tam dzieje przed nami.
Co, znowu ja? No dobra, dobra. Jak zwykle mnie pogania się do najczarniejszej roboty. Domel zanieś, Domel podaj, Domel pozamiataj. Słowo daję, już mi to wszystko obrzydło. O, ten korek kończy się chyba na drugiej półkuli. Ciekawe, co robi policja, na którą ja i Ron płacimy podatki.
Dokąd jedziesz? Kontrola biletów.
Ojoj. <laughs> Zaraz. O.
Gapowicz! Ostrożniej! No i co zobaczyłeś? Co tam się dzieje przed nami?
Widziałem śmierć. Powinniśmy zawrócić.
Nie gadaj głupstw, na pewno nie jest źle.
Jak nie wierzysz, to sam zobacz.
Zobaczę.
A? Ojoj.
A teraz luneta. Wykopy na skrzyżowaniu. Rzeczywiście, powinniśmy wrócić do domu.
A nie mówiłem? Ty mi nigdy nie wierzysz, ale mi się trafił właściciel.
Przestań marudzić.
Ron, zaczynam być głodny. Może byśmy coś przekąsili?
Zapomniałeś, że kolację jemy dziś z Cherry i z Bobem? Zaprosiliśmy ich na 8:00.
Tak późno? O, rety, muszę czekać 3 godziny.
Nie będę ci miał za złe, jeśli wybierzesz się po zakupy sam.
Lepsze to niż oczekiwanie. Mogę wziąć twój motocykl?
Oczywiście.
Ojo.
Myślałem, że droga jest wolna. Jak dostanę się do centrum?
Domel! Jedziesz na spacer?
O, Bob, to ty?
<laughs> Zabierz mnie, co? W drogę!
Nic z tego, jadę po zakupy, a więc wyskakuj.
Mógłbym załatwić, żebyśmy z Cherry przyszli na kolację nieco wcześniej. Hmm?
O! Naprawdę?
Mhm.
W takim razie jedź, przyjacielu, ze mną. Nie mam pojęcia, którędy jechać do supermarketu. Może jest jakiś objazd. Patrz, jest objazd.
<laughs> Jak fajnie oznakowany.
Spróbujemy?
Aha, jeszcze pytasz?
A więc w drogę!
Hej! Ojej! <laughs>
Ten objazd prowadzi do podziemnego garażu supermarketu.
Ale fajnie!
Aha. Ej, skończyły się strzałki i teraz nie wiem, w którą stronę jechać.
Ojej. Domel, widzisz tę strzałkę?
Widzę, jedziemy.
Dobra.
Ale się natknął. Dobrze im tak dobrze.
Ojej, ślepa ulica.
Bob, musimy zawrócić.
W tył zwrot.
O, i jeszcze jedna ślepa ulica.
Widzisz tędy?
Nie krzycz, widzę.
Patrz, tory kolejowe. Miejmy nadzieję, że doprowadzą nas do celu.
Aha. Wątpię. Nie przypominam sobie, żeby koło supermarketu jeździły pociągi.
Ojej, jedźmy.
Aha.
I tak, i tak, i tak, dopadnę was. Zobaczycie.
Oj, oj, oj.
Ojej, Domel, tam jest Bleki!
Co? Teraz wszystko jasne, to jego robota.
Uważaj, rozjazd!
Papa, Bleki!
Uważaj! Ojej! Na pomoc! Ojej, oj, ojej, oj, oj,
Bob, trzymaj się!
Domel, nic nie rozumiem. Gdzie jesteśmy? Jak stąd wyjechać? O!
Przepraszam, czy możecie mnie poinformować, gdzie się znajduję? Chyba zboczyłem z kursu.
Ja także, panie kapitanie.
Trudno, żegnam.
Dokąd ten nierozgarnięty pies wybrał się po zakupy?
Zdaje się, że Bob wybrał się razem z nim.
I bardzo dobrze. Przynajmniej raz spędzę wieczór tylko z tobą, droga Cherry.
Panie Ron.
Co?
Co prawda nie zarezerwował pan u nas stolika, ale za to pański pies włamał się do piwnicy naszej restauracji, wyjadł połowę zapasów, a resztę kazał przysłać panu, bo podobno wydaje pan przyjęcie dla przyjaciół.
Nie wiedziałem, że w supermarkecie prowadzą także sprzedaż pod ziemią.
Jest z nim także pani uroczy braciszek. Nigdy w życiu nie widziałem większych żarłoków.
Co?
Tak się napchałem, że przez tydzień niczego nie przełknę.
Poza tym zniszczyli ścianę naszego magazynu. Będzie pan musiał pokryć wszystkie szkody. W przeciwnym razie właściciel restauracji skieruje sprawę do sądu. Czy chce pan zgnić w więzieniu za długi?
Nie! Proszę o rachunek.
Służę łaskawemu panu, proszę uregulować natychmiast.
Przywiążę drania do budy!
Przepraszam, czy mógłbyś mnie poinformować, gdzie ja się właściwie znajduję? Chyba zboczyłem z kursu. Czy nie ma tu gdzieś prawdziwego żeglarza?